Dzisiaj o kondycji sektora bankowego z szefem banku, którego nie ma na giełdzie, więc wyników nie znamy. Może odrobinę poznamy w trakcie tej rozmowy. Zapraszam. Łukasz Wilkowicz, witam w kolejnym odcinku Kasy Wilkowicza. Moim gościem jest pan Adam Marciniak, prezes VeloBanku, dziesiątego lub jedenastego banku w sektorze, w zależności od tego, jak liczyć, albo inaczej mówiąc, czy uwzględnia się Bank Gospodarstwa Krajowego, czy się nie uwzględnia, bo bez B G K jesteście na dziesiątym miejscu i pewnie pierwszy bank, który, czy największy, którego wyników nie poznaje się co kwartał na konferencji czy w raporcie giełdowym.
Dzień dobry, witam panie redaktorze.
Więc nie wchodząc może w jakieś szczegółowe liczby, zapytam pana, czy wy u, u siebie widzicie też perspektywę końca tego Eldorado dla banków związanego z obniżką stóp procentowych, czy z obniżkami, których mieliśmy ostatnio całkiem sporo.
Dzień dobry panie redaktorze, witam państwa. Nie wiem, czy to nazwać Eldorado, prawda? To jest tak, że to jest cykl koniunkturalny, prawda? Kiedy jest otoczenie jest sprzyjające, banki zarabiają trochę więcej, spadną stopy, prawda? Ten okres trwał niedawno jeszcze zupełnie przez prawie dziesięć lat przed tym zwyż, zwyżkiem stóp procentowych. Wtedy banki zarabiają dużo, dużo mniej. I oczywiście jest tak, że w tym środowisku teraz spadających stóp jest presja na wynik odsetkowy i, i oczywiście te marże, one się pomniejszają i, i naturalnie też banki oczywiście mają pewne mechanizmy zabezpieczenia, prawda, sto, ryzyka właśnie stopy.
Więcej kredytów na stałą stopę, mniej na zmienną.
Więcej na stało też, też papiery można, prawda, skarbowe różnego rodzaju właśnie stałoterminowe. I one oczywiście mają pewien cykl, ale co do zasady no, są pewne mechanizmy, które chronią też banki przed tym, żeby, żeby ta obniżka stóp procentowa, powiedzmy jeszcze, która ostatnio się odbywa, no ona przez ostatnie tam dwa, dwa i pół roku, ona spadła ponad dwa i pół procent, około dwieście pięćdziesiąt, dokładnie dwieście pięćdziesiąt bipsów, prawda, tak zwane dwa i pół procent, no to wiadomo, że to ma jakiś taki element wpływu na, na marżę, prawda, no i, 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 i rentowność całego portfela.
Dwa i pół, dokładnie dwa i pół punktu.
Natomiast my patrzymy oczywiście długoterminowo też, że w tym środowisku, znaczy w ogóle przy zdrowym bilansie banku, no ważne jest, żeby mieć jednak no, tą zdecydowaną większość w papierach typu właśnie różnego rodzaju kredyty, prawda, które są serwowane dla klientów detalicznych czy korporacyjnych, no bo one wtedy jakby charakteryzują się pewną stałą marżą i wtedy też jakby powodują, że, że banki mają też stabilne, stabilne swoje rentowności i wyniki.
Tak, a czy te presję na spadek marży odsetkowej pan już widzi, czy jej w wynikach VeloBanku jeszcze nie widać? Czy to jest perspektywa przyszłego roku bardziej?
Tak, to jest, my oczywiście to widzimy, bo proszę pamiętać, że my jesteśmy bankiem, który trzy, powstał trzy lata temu. W wyniku pewnych też jakby powstał naturalnie w, w, zdrową tkanką, jak takim bankiem pomostowym, który też był...
Przeniesiono do niego zdrową część działalności Getin Noble Banku, który
Tak, dokładnie. A ta część, która była, można powiedzieć, my to nazywamy toksyczna, prawda, no to, to jest właśnie ta część kredytowa, wysokomarżowa, ona została w, w Getin.
teraz jest masą upadłościową.
To jest masą upadłościową, prawda, no, i my w związku z tym nasz bilans jest trochę bardziej wrażliwy z punktu widzenia właśnie tej takiej swojej struktury, prawda, no bo tak intuicyjnie można powiedzieć, bo nasze loan to depo jest około trzydziestu, tam teraz trzech procent, poprawiliśmy je o sześć punktów procentowych w ciągu roku. Natomiast my jakby jednak stosujemy te różnego rodzaju zabezpieczenia właśnie naszej tej części płynnej, tej części właśnie depozytowej w taki sposób, żeby, żeby ta wrażliwość była jak najmniejsza. Tak oceniamy, że tam wychodzi nam po tych właśnie dwustu pięćdziesięciu bipsach spadku, że ta nasza wrażliwość to jest około trzydziestu do czterdziestu milionów na, na sto bipsów. No i też patrzymy na marżę, jaką, jaką mamy. To w ostatnich tych stopach, po tych trzech obniżkach, które miały miejsce w ostatnim okresie, no to tam te, nie, te obniżki nie są aż tak proporcjonalne w stosunku właśnie do spadku stóp procentowych. Wydaje nam się, że nawet jesteśmy jeden z, jednym z lepiej chyba właśnie zabezpieczonych banków na ten, na ten poziom. Natomiast rzeczywiście z każdym później kolejną zmianą, bo spodziewamy się, że w przyszłym roku pewnie będzie jeszcze jakieś siedemdziesiąt pięć bipsów z tego spodziewanego trzech i pół procenta, to no tam gdzieś ta presja oczywiście z czasem ona też będzie miała znaczenie, bo się papiery też będą przeszacowywać i tak dalej.
W zeszłym roku bank miał, sprawdzę w swoich, w swojej ściągawce, prawie czterysta milionów złotych zysku. Tak. Ten rok będzie lepszy, dużo lepszy, słabszy.
Ten rok jest dużo lepszy. Mamy po dziewięciu miesiącach już jesteśmy powyżej, powyżej wyniku tego, który zrobiliśmy w zeszłym roku. Na naszych tych głównych liniach biznesowych praktycznie te dziewięć miesięcy przekroczyły, mają dużo większy wzrost niż w zeszłym roku na całym, na całym roku. Mogę powiedzieć, że właśnie, że miesiąc do miesiąca sprzedaż kredytów gotówkowych, patrząc taki like for like, czyli rok do roku, jest na poziomie siedemdziesiąt procent większy wzrostu, a kredyty hipoteczne trzykrotnie na przykład.
Wzrostu, tak? I przekłada się to też na portfel kredytowy, na sumę bilansową banku?
Tak, urośliśmy, urośliśmy w portfelu kredytowym o dwa i pół miliarda, prawda? Także to jest jakby istotna, istotny wzrost. Wiadomo, że tam część się amortyzuje w międzyczasie, natomiast netto urośliśmy dwa i pół miliarda właśnie w tej części kredytowej. I, no i są miesiące, że, że przekraczamy już tak regularnie ponad miliard nowej sprzedaży. Także to jest dla nas taki, takie duże osiągnięcie, bo to są duże wzrosty przy bardzo konkurencyjnym rynku, prawda?
Mhm. Mówi pan o wzroście w kredytach, o poprawiającym się wyniku. A jak wygląda VeloBank z perspektywy przyrostu liczby klientów?
Tak. No to w Polsce to z, z tą przyrostem liczby klientów to jest taki, taki nie, ilość klientów w Polsce maleje, prawda? Populacja jest, jest coraz, coraz niższa, a ilość otwieranych nowych kont jest więcej, prawda? Polacy przyzwyczaili się do tego, że mają kilka relacji z bankami i zwykle jest tak, że nie zamykają tych relacji. Prawda? No i my, my naturalnie uczestniczymy w tym wyścigu, jak, jak też inne, inne banki. Pamiętajmy też, że nasze, nasze środowisko w ogóle sektorowe charakteryzuje się dużą właśnie takim zaawansowaniem też technologicznym, też jakościowym, prawda? Wszystkie banki są bankami uniwersalnymi, nie ma istotnej...
Tak, prezesi chętnie mówią o tym, że jest duża konkurencja, ale z drugiej strony oprocentowanie depozytów jest bardzo niskie w Polsce.
Tak. No nie wiem, no, nasze oprocentowanie jest dla nowych klientów jest, jest sześć i pół procent, prawda?
Na trzy miesiące pewnie.
Dla, no, tak, to jest na trzy miesiące. Później w kolejnych miesiącach jest pięć procent, także to też jest w stosunku do obecnej stawki um, wiborowej, prawda, jest, jest, jest to wyżej. Wiadomo, że, że klientów się, um, um, można powiedzieć, atrakcyjnie zachęca do, do, do współpracy przede wszystkim wtedy, kiedy jeszcze wykonują swoje transakcje, przenoszą pensje, prawda, czyli stają się aktywni, wtedy my jesteśmy też w stanie im więcej zapłacić właśnie za, za oprocentowanie, prawda. No, w, w sytuacji, kiedy to jest, jest to otoczenie wysokich stóp procentowych, to jednak klienci już bardzo chętnie korzystają z różnych promocji pomiędzy bankami, prawda, i tak sobie naturalnie sobie tam cyrkulują swoje, swoje środki.
Te pięć sześć procent co trzy miesiące wymieniają.
pięć sześć procent za trzy miesiące mieniają banki. Tak. No naszym, naszym takim sukcesem jest ewidentnie to, że mamy tą, nam sukcesywnie rośnie ta ilość klientów lojalnych. Mamy już w naszej bazie tam jest ponad milion sześćset tysięcy klientów, z czego dziewięćset tysięcy klientów ma produkty i, i wykonuje pewne transakcje, czyli to jest nieźle jak na, na, na poziom, z którego zaczynaliśmy. I cieszymy się, że, że te nasze działania właśnie przede wszystkim tam bankowości elektronicznej, jakości obsługi też w kanałach bezpośrednich, W produkty, które oferujemy, prawda, które co, co chwila dodajemy coś nowego. Mamy w, w ostatnim czasie właśnie, w najbliższym czasie jeszcze dodamy bardzo ciekawą taką funkcję, gdzie można właśnie wymieniać waluty w czasie rzeczywistym, przelewać środki na dowolny rachunek na świecie. Także to są takie rzeczy, które my technologicznie mamy jako nasza przewaga. No i klientów zachęcamy właśnie do tego korzystania. Jak stają się lojalni, nasz program lojalnościowy, który też jest dosyć ciekawy.
No ta wymiana walut w cinkciarzu to dziesięć lat temu była pewnie, nie?
Tak, ale nie było czegoś takiego, że można w czasie rzeczywistym przelać te środki na przykład dla dzieci, które są w Kanadzie, w Wielkiej Brytanii czy na wakacjach w Egipcie, prawda? Także, a ta, w takiej sytuacji będzie, można, będzie możliwe właśnie, jak zabraknie, tak jak mi kiedyś zabrakło paliwa na autostradzie, brat w jednym z banków przelał mi jakby pomiędzy rachunkami i mogłem zapłacić. Było to dwadzieścia pięć lat temu.
Czyli na bazie własnych doświadczeń opracowa- opracowany pro- produkt.
Tak, tak, tak. Takie są najlepsze. Tak.
E, milion klientów przekroczycie w momencie przejęcia <clears throat> biznesu detalicznego banku handlowego.
Ponad dwa miliony będzie już wtedy.
E, tak, to ma nastąpić to przejęcie detalicznej części Citibanku do połowy przyszłego roku. Czy ten termin jest niezagrożony? Jak te przygotowania przebiegają?
Tak. Ja mam to szczęście, że z zespołem, który udało mi się też stworzyć, robiliśmy kilka takich fuzji już w historii, prawda? W, w, w latach jeszcze początek dwutysięcznych fuzja P K O B P H, później Nordea na przykład P K O B P, była też Inteligo integracja, jeszcze tam można powiedzieć kilka mniejszych spółek, które nie były dużymi bankami, w związku z tym mamy dosyć dobrze już opracowany taki sposób jakby realizacji całego tego przedsięwzięcia i planujemy właśnie w połowie czerwca mieć integrację, która na ten moment nie jest zagrożona. Jesteśmy w trakcie pozyskiwania zgód wszystkich regulacyjnych. Wygląda na to, że też powinniśmy większość tych zgód uzyskać do końca roku na działalność makler-, maklerską, prawdopodobnie na początku przyszłego. W międzyczasie też jakby stawiamy dom maklerski, żeby był już jakby tym elementem dodatkowym właśnie szczególnie dla klienta zamożnego. Mamy Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych, które ostatnio też przejęliśmy. Mamy też leasing właśnie dla małych i średnich przedsiębiorstw. W związku z tym cała ta nasza integracja jakby jest skupiona oczywiście na tym, żeby część klientów detalicznych, głównie tam jest klient zamożny oraz cały portfel kart kredytowych, żeby przenieść do naszego, naszego środowiska. No i wiemy, jak to robić. W połowie czerwca przyszłego roku jesteśmy przekonani, że nam się to uda.
Ta transakcja była zawierana w określonych warunkach rynkowych, kiedy jeszcze nie mówiło się o tym, że podatek dochodowy od banków będzie wynosił w przyszłym roku trzydzieści procent.
Czy ta zmiana jest, czy może być jakąś podstawą do renegocjacji warunków umowy z Citigroup, albo czy ona w jakiś wyraźny sposób obniża opłacalność
I oczywiście, że dziesięć, pięćdziesiąt procent więcej podatku C I T u jak na, na banki, no to nie jest to niezauważalne.
umowy?
Natomiast to nie jest, nie jest to taki poziom, który by istotnie jakby zaburzył parametry transakcji. No, są różne metody też zarządzania tą sytuacją, prawda? To jest tak, że po pierwsze integracja Citi i, i, i Velo, no to też ma, oprócz tego, że ma jakby wzmocnić pozycję Velo, jakby też um, uzupełnić pewne funkcje oferty, której nie było, prawda, no bo albo była powiedzmy nie, niekoniecznie jakoś super rozwinięta, to jest też, ma też element silnej synergii optymalizacji, prawda? To jest tak, że są dwa podobne banki uniwersalne, nawet na samym I T już, już, już praktycznie się robi ponad połowę synergii. Także to są tego typu, które jak, jak patrzymy z punktu widzenia obciążenia na przykład C I T-em, no to to jest coś, co powiedzmy nie do końca tak dobrze wpływa. Natomiast sam C I T jest, jest, jest ewidentnie no, takim działaniem niespójnym tutaj, no bo mamy, jedna branża jest potraktowana bardzo, bardzo tutaj tak restrykcyjnie, z drugiej strony jest dodatkowo bardzo obciążona podatkiem bankowym. Wiemy, jak to się skończyło też, implementacja podatku bankowego, ona wpłynęła też na podaż kredytów, w sensie negatywną. Tutaj sytuacja pewnie może być podobna, nie tylko ze względu na brak, braki kapitałowe, ale może być po prostu też drożej. W związku z tym no, no, mamy, mamy na swoją jakby tam ocenę tego i, no i liczymy, że, ten, że to będzie ten miało ten charakter tymczasowy, prawda?
Załóżmy, że ten Citibank jest już przejęty i zintegrowany. Co dalej? Nadal będziecie aktywni na rynku fuzji, przejęć? Pytam o to dlatego, że ta transakcja z Citibankiem, ona waszą pozycję rynkową zmieni o tyle, że właśnie z bankiem handlowym zamienicie się miejscami.
To prawda.
Wy będziecie w ich obecnym rozmiarze, oni będą w waszym obecnym rozmiarze mniej więcej.
Tak. My jesteśmy teraz na końcu naszej strategii, którą właśnie z panem redaktorem też omawialiśmy trzy lata temu. Zrealizowaliśmy wszystkie jej parametry, tam istotnie przewyższyliśmy i to jest jakby super sukces. Ja teraz jesteśmy też w trakcie właśnie przygotowania tej strategii na kolejne trzy lata, prawda, bo to jest taki okres, który widzimy, że, że to jest na tyle jest, że jest przewidywalne otoczenie, że można rzeczywiście coś planować. I my, my się rozwijamy naturalnie w, powiedzmy, w czterech filarach, które będą miały miejsce zaraz po fuzji, ale uwzględniając. Pierwsza rzecz to bardzo dalej będziemy rozwijać ten organicznie się, czyli te, te wzrosty, o których mówiłem, dwucyfrowe, prawie trzycyfrowe w niektórych produktach, dalej będziemy mocno, mocno jakby wpływać na tą naszą aktywną część bilansu, która jest bardziej, bardziej rentowna.
czyli będziemy po prostu dawać więcej kredytów i tutaj będziemy rosnąć mocno. Z drugiej strony właśnie w tej części Citi, które jest wykwalifikowane i wyspecjalizowane, czyli private i karty, to są naturalne takie kawałki, które my przenosimy jeden do jednego i one też nam dają ten dodatkowy taki mechanizm jakby powiększania swojej tego bilansu, przede wszystkim też poza bilansem, prawda, tam różnego rodzaju właśnie przez dom maklerski, Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych. Tam też całkiem rentowne są produkty, powiedzmy lepsze niż, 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 niż papiery skarbowe. To też będziemy tutaj w to mocno inwestować, plus rozwijamy bardzo mocno ten nasz obszar małe, średnie plus korpo. My jesteśmy bankiem, który się specjalizujemy też w finansowaniu deweloperów mieszkaniowych.
No tak, ale to mówi pan właściwie o rozwoju takim organicznym, własnymi siłami.
Mamy Ale bo to właśnie, tak, tak, bo, bo to właśnie jakby dlatego mówię o tej strategii naszej, prawda, bo to jest tak, że to są te trzy filary plus bardzo mocna ta część taka wykorzystania tych dźwigni, która jest moim konikiem, czyli tam technologia, A I i tak dalej. Natomiast oczywiście biorąc pod uwagę, że mamy bardzo doświadczonego inwestora, który między innymi na przykład w tym miesiącu ogłosił, że kupił jeden z banków w Szwecji, prawda? I po tym naszym sukcesie, który jest też niewątpliwie ten, biorąc właśnie o tych wynikach banku, też otoczenia, bardzo też ciekawy, ma, ma taką bardzo pozytywną ocenę tego w ogóle rynku, czyli Polski, rynek środkowo-wschodni Europy. I na pewno będziemy oglądać różnego rodzaju okazje, jeżeli się nadarzą, prawda? No bo też nasz rynek, jak, jak, jak wiemy, nie ma.
Skoro mówi pan o Europie Środkowo-Wschodniej, to okazje w Polsce, czy możecie przejąć mały bank, nie wiem, na Słowacji, w Czechach?
Wszystko jest możliwe, to jest, tak jak wspomniałem, to jest bardzo, bardzo doświadczony i zwinny inwestor, prawda, który jakby wie, jak robić różnego rodzaju transakcje, jak liczyć, żeby to się, co się opłaca, co się nie opłaca. Ja uczestniczyłem w całym tym procesie właśnie przy transakcji Citi, jak tworzyć w ogóle te wszystkie modele, jak, jak, jak pewne rzeczy zabezpieczyć, prawda, jak pewne rzeczy właśnie policzyć, jak je przewidzieć też i jak ocenić rentowność całej inwestycji. No to, to są, to są już bardzo ugruntowane, można powiedzieć, sposoby i co, które dają ten element takiej szybkiej, zwinnej oceny, jak coś jest fajnego, to brać albo nie brać na pierwszym etapie, już można to szybko ocenić. I ten rejon Polski i poza jest rejonem takim ewidentnie w, w zakresie tutaj zainteresowania. Na przykład ostatnio też oglądaliśmy kilka, e, może, może nie kilka, ale tam podmioty na, na tutaj naszych sąsiadach, czyli Bałtyku, na Bałtykach. Oglądaliśmy teraz też pewną grupę też leasingową na przykład i, i też ocenialiśmy, czy to ma sens, czy nie. Także jeżeli będzie, pojawi się jakaś okazja, czy banku, czy innego podmiotu, który wspiera tą, ten, tą, tą strukturę finansów na przykład, albo będziemy się starać.
To będziemy się starać.
Ja jestem z dużym zwolennikiem właśnie M and A-ów, z racji tego, że wiemy, jak je robić z punktu widzenia, wiesz, tego nie, nie ma tych obaw co do samego procesu integracji, bo to zawsze jest takim elementem, który, który może tam studzić zapał.
Także jak będzie, to na pewno będziemy, będziemy iść w tym kierunku też tej drugiej nogi, takiej skokowego wzrostu, można powiedzieć, bilansu.
Rozumiem. Ostatnia rzecz. Wspomniał pan o tym, że pana konikiem są technologie, A I, digital.
Tak jest.
Ja chciałem zapytać pana o kwestię bezpieczeństwa. Jeszcze niedawno bankowcy uważali, że takim najsłabszym ogniwem właściwie w całym tym łańcuchu bezpieczeństwa jest sam klient, że on, od niego można po prostu wyciągnąć dane, które albo nawet zrobi sam przelew do przestępcy, jeśli ten odpowiednio go podejdzie. Czy wraz z rozwojem sztucznej inteligencji, możliwości imitowania głosu, modelowania, czy nie jest tak, że trochę ten ciężar przesuwa się na banki? Znaczy, że to one mogą stać się takim słabym ogniwem. Klient nawet nie będzie wiedział, nie, wy-, nie wykona żadnego ruchu, a mimo to pieniądze znikną z konta.
Tak, to jest, to jest ciągły wyścig zbrojeń, prawda? Na szczęście to jest tak, że jak jedna strona się zaczyna się rozpędzać, no to druga tam goni i później znów nie przegania i później się znowu jakby ten wyścig trwa. On trwa tam, jeżeli chodzi o, o, o tą część technologiczną, dobre tam dwadzieścia lat. Ja pamiętam, jak się pojawiały pierwsze zagrożenia typu ZUS, prawda, tam tak zwany Zeus, to jeszcze wtedy nie było komórek bezpieczeństwa, na przykład takich cyberbezpieczeństwa, były to w I T zwykle było. W związku z tym my, jakby sektor finansowy jest jakby na bieżąco mocno jakby działa w tym kierunku, żeby podnosić zabezpieczenie infrastruktury własnej, prawda, ale z drugiej strony też zabezpiecza środ-, tą infrastrukturę klienta, no bo mamy ten two-factor authentication, dochodzą te różnego rodzaju biometryczne rozwiązania, dochodzą tak zwane callbacki, dochodzi tak zwany też to, co mamy na przykład w bankowości elektronicznej, że na przykład jak dzwoni ktoś, no to w bankowości mobilnej widzimy, kto dzwoni, prawda, że tam potwierdzamy, że chcemy rozmawiać, to także my co, co przez cały czas próbujemy dobezpieczać, można powiedzieć, środowisko, natomiast jednak ciągle dalej najbardziej podatnym jest klient, prawda, no klient ma, ma różne są socjotechniki.
Możemy sprawdzić w apce.
Ostatnio mieliśmy też taką sytuację, że jeden z klientów, bardzo zamożny człowiek, wiedzieliśmy, że jest manipulowany przez pewną grupę przestępczą. Kontaktowaliśmy się z nim, żeby mu, można powiedzieć, ostrzec go przed tym, żeby nie wypłacał pieniędzy. Przyszedł do naszego oddziału, chciał wypłacić pieniądze. My już czekaliśmy tam z policją, żeby, żeby tych pieniędzy nie wypłacił. Klient myślał, że nasi policjanci to przebierańcy, w związku z tym wezwał swoich policjantów i była dosyć taka śmieszna sytuacja, bo jedni i drudzy policjanci myśleli, że są przebrani. Także widzimy...
Powinniśmy być z kamerą tam, a nie siedzieć tutaj i e, rozmawiać.
Tak, to prawda, to było super, to, ale to tylko pokazuje, jak element tej perswazji, nawet na ludzi, którzy jakby potrafią, klienci potrafią, zamożni klienci potrafią robić pieniądze, prawda? Także potrafią też ulec um, różnym pokusom atrakcyjnego, szybkiego wzbogacenia się. I to jest tak silne, że, że pewne racjonalne też fakty nie potrafią nie jakby mm, otrzeźwić, można powiedzieć, tą ocenę, prawda? No, i to jest jakby nasze główne zadanie, to jest właśnie takie pilnowanie tego całego łańcucha, można powiedzieć, decyzji klienta, a na końcu oczywiście pieniądze muszą, nie mogą wyjść z banku w sposób taki właśnie fraudowy. No i, i oczywiście my też bierzemy za to odpowiedzialność, tak? My tego jakby się nie odżegnujemy, dlatego te wszystkie nasze też siły są skoncentrowane właśnie na to, żeby też penetrować to środowisko niebezpieczne i, i, i tych klientów ostrzegać.
Trochę ostrzegał, trochę przestrzegał, trochę straszył. Adam Marciniak, prezes VeloBanku. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.